Robię śniadanko, kochani. Kolejny dzień. Tutaj dla Darka smażę jajka. Wam, że ciężki poranek, ciężkie są powroty do przedszkola po przerwie. I zawsze jak są święta, te dzieciaki płaczą. Tak mi szkoda. Ale wszystko już jest okej. Więcej chyba nerwów dla rodziców, <laughs> szczerze mówiąc. Dajcie znać, jak sobie z tym radzicie, jak wasze dzieci płaczą przed przedszkolem, właśnie po takich przerwach, po takich świętach. Dzwoniłam jeszcze do przedszkola zapytać się, czy wszystko okej. Wszystko okej, już jest dobrze. Początek był płacz. Uff. Także robię nam śniadanko i lecę myć włosy. Mam o dwunastej live'a z Madzią z Selfie Room i nie mogę się na niego doczekać, bo tak miło przejęliście kolekcję. Po prostu dla mnie to jest niesamowite wyróżnienie. Dobra, robię to śniadanko dalej. No i nasze śniadanko dla mnie. Tutaj jest ta, mm, ta feta. Uwielbiam ją bez laktozy. Znaczy bez laktozy, ona jest w ogóle zrobiona z ole-, chyba z oleju kokosowego. Wegańska. I dla Darka jajka.
Hej, moi kochani, dzień dobry, witam was. Naprawiam pralkę. O co tu chodzi, moi drodzy? Nie mogę odkręcić filtra i wiem, że tutaj coś się zatkało. I tam musimy się dostać do tej pompy. Wylejemy wodę, odkręcimy górę, odkręcimy tu, odkręcimy tam od spodu, ściągniemy gumkę, gumkę wciśniemy do środka i wtedy będziemy mogli otworzyć przód, ale odłączymy tu komputer jeden, komputer drugi. No i otworzymy tam, co tam się dzieje w środku, bo nie pobiera mi wody. Jak odkręciliście górę, odbezpieczamy te kable. One są tak tutaj w środku schowane. Wtedy będziemy mogli wyciągnąć tą część. Tutaj też odkręcimy od góry i położymy to tutaj. Ten komputer położymy tutaj, no bo nie musimy go całkiem odkręcać i odłączać od kabli, bo on tam jest na stałe podpięty, więc nawet nie byłoby jak. I odkręcimy tu przód, to jest też dobra okazja, żeby posprzątać waszą pralkę. I tu wam może się uda ściągnąć. O. Tu. Słuchajcie, zawsze się śmieję, jak mi się coś nie uda na YouTubie, to będę naprawiał pralki. Byłaś! <laughs> Dobra. Położymy sobie tutaj tak na górę, o, żeby nam nie przeszkadzało. Tam obręcz. I moi kochani, mamy jeszcze dwie śrubki zabezpieczające od dołu. Jakiś płyn jest, musimy go wyciągnąć najpierw, żeby nam się tutaj nic nie rozlało. O, i teraz nie mogę tego otworzyć. O, tylko da się przekręcić w jedną stronę, co oznacza, że tutaj coś wpadło Do środka. Teraz ściągniemy tą klamrę, ściągniemy gumę, ale najpierw wylejemy wodę. Wylejemy wodę, która jest w środku. Uuu, sporo tej wody. Dawaj, dawaj, schodź, ujdzie. Tak szybko wam pokażę, słuchajcie, bo pewnie może was to nudzić, ale jak ktoś będzie zainteresowany, to może sobie pralkę naprawić. O! I zobaczcie, co tu wpadło nam do środka. Meteczki, pieniążki i oczywiście psi patrol. Oszczędzę wam tego brudu i zobaczymy się zaraz. Znajdowało się naprawdę mnóstwo rzeczy w środku i jak nie będziecie mogli tego wyciągnąć, oglądałem mnóstwo filmów na YouTubie, to nie starajcie się tego odkręcać na siłę, bo to się połamie tam w środku. O, szczególnie te właśnie z Hugo Bossa miałem takie wkładki w koszulach i one zatkały to tutaj na bank. Dobra, wkładamy to z powrotem.
Kochani, zaraz wchodzę na live'a z Madzią z Selfie. Powiem wam, że przed chwilą się dzwaniałyśmy i tak niesamowicie ym, kupujecie sukienkę Reni i sukienkę Betty. To są dwa, dwa modele, które super idą. Tak samo sukienka Karo wam się podoba. Uff, jestem taka szczęśliwa. O Jezu, że się udało. I już omawiamy kolekcję świąteczną. To jest dla mnie niesamowite, że działamy od razu, że Selfie ma taką możliwość, że od razu będą, będziemy po prostu nowe rzeczy wrzucać. Strasznie się cieszę. Także to dzięki wam. No i słuchajcie, pokażę wam, jak wejdę na live'a e, z Madzią. E, Madzia się trochę stresuje, bo to jest jej pierwszy live, ale mówię, będzie dobrze, na pewno będzie super. Już też e, chcemy jakieś e, kolory rozszerzyć niektórych rzeczy, na przykład bluzki, przedłużyć niektóre bluzki, wprowadzić beż na waszą <laughs> prośbę, więc działamy! Tutaj światło, ale chciałam usiąść właśnie centralnie przed oknem, żeby mieć z tyłu um, rzeczy, tym bardziej, że live jest tak w pionie robiony. Założyłam na siebie sukienkę Lala w wersji oliwkowej. Ona ma tutaj, jak widzicie, falbankę i jest wiązana z boku. Czekajcie, coś tu jeszcze z kąpem i zaraz wchodzę na live. Może jedyne co zrobię, to włączę sobie jakiś po cichutku jazz w tle. <laughs> Jakąś muzyczkę, żeby delikatnie coś tam plumkało. Coś, no i tak, i robimy live'a. Rozmawiałam chwilę z Madzią z Selfie, jest właśnie zestresowana. Ale fajnie, słuchajcie, już wiem teraz, że robimy kolekcję świąteczną. To jest niesamowite, że tak szybko możemy zadziałać, że właśnie dodać kolory, że, yy, że wiecie, że po prostu odpowiedzieć na wasze potrzeby. Przedłużyć niektóre rzeczy, jeżeli ktoś chce mieć dłuższe. Cieszę się, że w ogóle ostatnio te vlogi wam się podobają, że tak często dodajemy. Kochani, przypominam o live. Wchodzimy na live za dwie minutki. Będzie to live z Magdą z Selfie Room. Będziemy wam pokazywać wszystkie ubrania, opowiadać o tym, co się najlepiej sprzedaje oraz o naszych planach, jeżeli chodzi o tą współpracę. No i kochani, live wyszedł, wyszedł super. Powiem wam, że e, i mierzyłyśmy na żywo rzeczy i przebierałyśmy się z Madzią, także było wesoło. Ca- cały czas się działo, mieliśmy mnóstwo pytań. Podjęliśmy też decyzję co do innych kolorów, nowych kolorów oraz innych rzeczy. Dużo nam pomagacie, więc jeszcze raz e, przypominam, jak macie jakiekolwiek sugestie co do kolekcji, Co wprowadzić do kolekcji, jakie kolory, jakie modele, to piszcie w komentarzach. Przyszliśmy do biura, mam na sobie sukienkę Betty, zobaczcie.
A teraz możesz już mówić.
Taki dzisiaj mogę już pokazywać się we wszystkim. Chcesz pokazać Psi Patrol? Łap, łap! Glam Shop!
Glam Shop. Uważaj, bo delikatnie ten jest, żebyś nie przetem.
Wow! Widzę właśnie, chyba dzisiaj nagram, bo wiele osób czeka. Były komentarze, że jest gorszy niż rok temu. Sprawdzimy to.
Już wszyscy wiedzą.
No, już zajrzeli.
A.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie super.
Oby był super. Jeszcze drugi.
Drugi też?
Jakiś jeszcze jeden jest.
Ja zawsze Hanię podziwiam i podziwiam nadal, że jest tak systematyczna w dodawaniu nowych kosmetyków i kilka razy wspominała, że jej marzeniem jest to, żeby stworzyć pełną kolekcję kosmetyków, którą można wykonać pełny makijaż, no i jej się udało.
Wow.
Jaki piękny.
Jaki piękny, no.
Tamten w zeszłego roku też tak wyglądał i był rewelacyjny. Pamiętacie, była kosmetyczka, były pędzle, była taka paletka, do której się właśnie zbierało te wkłady. Świetne. Cieszę się bardzo. Także dzięki Hania za wysłanie. Hania mi wysłała w tym roku, ja kiedyś kupiłam sama i <laughs> była zła, że kupiłam, bo wie, że nagrywam. Także no ja staram się wspierać. Wiecie, nie zawsze wszystko mi podejdzie, jak na przykład rozświetlający podkład, ale za to, wiecie, ten kryjący jest świetny. Każdy ma inną cerę, trzeba testować. A dla niektórych osób rozświetlający jest świetny.
Słuchajcie, ja tu w biurze dawno nie byłem, ale to są dekoracje halloweenowe, jeszcze takie jesienne. Ja się po prostu nie mogę doczekać świątecznych w tym roku. I na o nich się pięknie świeci, ale się jest spokojnie.
Przychodzimy do pracy, a tutaj pizza, pinsa i nasz gość. Gościu, pomachaj, pomachaj do nas.
W końcu tutaj dotarł do nas.
Jest Ola z rodziną, pokazujemy tylko Olę. I rodzina też jest i jest też pizza.
Ale rodzina też jest. Tak.
Pinsa w zasadzie, jak to Kuba powiedział, lepiej się trawi, tak?
Tak, lepiej się trawi, bo jest
Tak, lepiej się trawi.
Według prawa rzymskiego.
mąka, która ma mniej wody.
Chciałam powiedzieć tylko tyle. Wrócił do nas. He's back.
Po długich wojażach.
Właśnie, ja zaraz stories opublikuję.
Właśnie tu jeszcze muszę...
Wróć!
No i jesteśmy z Olą. Zobaczcie, Ola nas odwiedziła w biurze.
Dobry.
Bardzo fajnie, w końcu.
Pierwszy raz w końcu po takim długim czasie, wiecie, mnie w Warszawie nie było. Prawie dwa lata.
Jak się zmieniło? Widzisz coś, jakieś zmiany, czy nie?
Eee, nie, znaczy i tak i nie.
Tak samo
Jak wjeżdżaliśmy, to jakiś nowy budynek się pojawił, którego wcześniej nie znałam w centrum, taki trójkątny.
Nagle postawili.
Eee, tak, ale tak to to nie szczególnie. Kakus taka sama. <laughs>
Taka sama zła?
Ekipa taka sama.
Ale nie, więcej zmarszczek nie mam.
Nie, nie masz więcej zmarszczek. Jesteś cały czas taka sama piękna i młoda.
No, także sobie, słuchajcie, gadamy, siedzimy yy, i fajnie, że nas odwiedziliście w końcu.
No, my też się bardzo cieszymy.
Bardzo się cieszę.
Bardzo się cieszymy. I e, chciałam tylko powiedzieć, że e, ja już to mówiłam, ale ja chcę to powiedzieć tutaj. Zajebiste te sukienki, Karo.
Uuu, dziękuję. Ola dostała sukienki, będzie mierzyła.
Oczywiście, będzie mierzymy.
Bardzo się cieszę. Dajemy basen. Uhu!
Znaleźli się chętni, bo Lala już nie korzysta.
Raczej jeden chętny lokator.
Jeden chętny lokator się znalazł, Lala już nie korzysta, więc razem z Pikachu e, będziecie zabierali basen, bo już tutaj stał i stał i czekał.
Ze wszystkim siuweksem.
No i idziemy do auta. Zupełnie mi tak czas szybko zleciał. Baliśmy się, że nie ogarniemy dzisiaj wszystkiego, ale wszystko jest ogarnięte. I Olga była z rodziną. I rano film nagrany. Masz ten? Rano film nagrany, słuchajcie. I Darek go teraz złożył, bo nie było czasu, żeby po prostu... Nie było czasu, żeby wysłać do edycji. Powiem wam, że... Dzień dobry. Że taki jesteśmy w biegu dzisiaj. Uh. Teraz jeszcze po Lale jedziemy, bo do stomatologa. Ale dzień. Trzymaj.
Później jeszcze sesja. Muszę zrobić zdjęcia.
Jaka sesja? Fajnie było Olgę zobaczyć. Powiem wam, że cieszę się, że... Nie cieszę się, że jest tak daleko, że aż w Irlandii, ale cieszę się, że jest szczęśliwa. To jest najważniejsze. Bo wiecie, chciałabym ją mieć dla siebie tutaj, ale człowiek nie może być taki samolubny.
Szczęście jest najważniejsze.
Najważniejsze jest, że sobie życie poukładała i że jest tak, jak sobie wymarzyła. To jest najlepsze. Także jeszcze raz dzięki, Ola, że wpadłaś do nas, do, aż do Wawy.
Ja jestem zmęczony, bo ogarnąłem księgowość, dokumenty z działką, różne wnioski. Musiałem wypełnić, jeszcze załatwić dokumenty. Jeszcze rozmawiałem, że yy, wydziałem budowlanym. Ja to w ogóle już tylu znajomych poznałem, słuchajcie. To jest hit. Hit. Już wszyscy mnie znają wszędzie. Jeszcze... No wszystkich dosłownie poznałem.
Tam w urzędzie mówisz?
Wszystkich i z kontroli, wszystkich i z urzędów. Już nie ma osoby. Jeszcze mógłbym poznać burmistrza tylko.
O właśnie, to by było fajnie, byśmy poznać burmistrza miasta.
To już by było. Jeszcze tylko brakuje mi, że burmistrz, wtedy wszystkich z urzędu już będę znał.
Ale wiecie co, wszyscy tak serdeczni, naprawdę, nie mieliśmy żadnych problemów, a to nie jest to, że to są nasi widzowie, bo to są osoby starsze.
Tak.
E, po prostu są tak serdeczni ludzie w urzędach.
A zawsze się jest taki negatywny ten...
Zawsze człowiek myśli, że urząd, że urzędnik to będzie niemiły, że będzie robił pod górkę.
A tak to chcą pomóc, nie?
To nie jest prawda, wszyscy chcą pomóc. Każdy chce szybciej zamknąć sprawę, śmiejemy się.
Każdy chce zamknąć sprawę. Tak.
Naprawdę ludzie są bardzo serdeczni, także jestem pozytywnie zaskoczona w tym roku.
Jesteśmy na dobrej drodze życia.
Jesteśmy na dobrej drodze, żeby w końcu ten domek stanął.
A co tam nowego stawiają? PlayStation, o wow.
On tu zjeżdża?